Sawadee krab, tutaj Michał z kanału Student Siamu i dzisiaj Wam opowiem o moich perypetiach z językiem tajskim. Także jeżeli na przykład macie jakichś znajomych Tajów i chcielibyście się podzielić z nimi jakimiś nowymi wyrażeniami czy słówkami, czy też chcielibyście zamówić jakieś danie w tajskiej restauracji, to to wideo będzie dla Was wartościowe. Zapraszam do oglądania. Jak to jest z tym językiem tajskim? Ja przyznam szczerze, uczę się już jakiś czas. Co prawda nie zawsze mam czas, ponieważ muszę studiować, ale skoro tu już mieszkam, no to wypadałoby znać. Więc nie jestem żadnym specjalistą, ale co nieco mogę Wam powiedzieć. Niestety, jeżeli chodzi o naukę języka i materiały po polsku, to niestety dużo nie znajdziecie. Aczkolwiek na stronie Językowa Siłka, link Wam podam w opisie, tam znajdziecie sporo materiałów, jeżeli chodzi o język tajski. Podstawową rzeczą, jaką znajdziemy na temat języka tajskiego, jest to, że jest to język tonalny i składa się on z 5 tonów. I co to są te tony? Najłatwiej będzie to wyjaśnić na podstawie języka polskiego, czyli weźmy na przykład, stwierdźmy fakt. Powiemy prawda. A jeżeli chcemy już zapytać, zapytamy prawda? Rozumiecie, o co chodzi. Zmieniamy po prostu ton jednego słowa. I mniej więcej w ten podobny sposób, mając jedno słowo, zmieniając ton, tworzymy wiele innych słów. I tak właśnie to działa. A tak dla przykładu z tymi tonami, to dajmy sobie na to słowo, które może oznaczać ładny, ewentualnie przynosi pecha. I bardzo łatwo można to pomylić, jeżeli nie znamy tych tonów. Mianowicie, jeżeli chcemy powiedzieć komuś, że ktoś jest ładny, mówimy suwai, czyli jakby wyciągamy tą końcówkę. A jeżeli chcemy powiedzieć, że ktoś przynosi pecha, to mówimy suwai.
ไม้ไหมไม่ไม่ไหม ไม้ไหมไม่ไม่ไหม
Jeżeli chodzi o rozmawianie z Tajami, no to zauważycie, że taka mowa powszechna dużo się różni od tej książkowej. No, my też chyba w języku polskim na przykład używamy różne dialekty, skróty czy też slang, więc ta mowa się troszkę zmienia względem tego książkowego. A w języku tajskim, jak usłyszycie, jak Tajowie rozmawiają, na przykład pomijają zaimki osobowe, I czasem musicie jakby też wyczuć to, co wasz rozmówca chce powiedzieć, ponieważ oni na przykład nie odmieniają czasowników przez osoby. Po prostu macie czasownik, który się nie odmienia. Końcówki grzecznościowe. Aczkolwiek nie wiem, jak to się tak konkretnie nazywa. W każdym razie każde zdanie, słowo się kończy się słowem takim grzecznościowym. Tak jak usłyszycie czasem kap albo ka, to znaczy właśnie to jest to słowo, ta partykuła grzecznościowa. I jeżeli na przykład rozmawiają rówieśnicy, którzy się znają, to oni na przykład pominą to, nie używają tej końcówki. Ale jeżeli to jest osoba, której nie znamy, albo też ktoś starszy od nas, no to kultura od nas wymaga tego, żebyśmy tego używali. Wcześniej też również się inaczej mówiło. A na przykład ludzie tak 40 plus mówią ca. Albo z 300 lat temu mówiło się korab, albo kobiety mówiły cao ka.
สองคนจำคำพ่อไว้นะ
เข้าใจขอรับ
วอแวผู้ชายเช่นนั้น
มิเป็นไรนี่เจ้าคะ
กิริยาเช่น
Zarówno kobieta, jak i facet mają różny zaimek ja. Zaimek osobowy ja. I facet powie pom, a kobieta powie chan. Aczkolwiek, jeżeli chcemy powiedzieć bezosobowo, również możemy powiedzieć chan. Teraz, jeżeli chcielibyście się pochwalić albo po prostu znać jakieś tajskie słowa, to wam mogę powiedzieć te, które najczęściej tutaj słyszę w Tajlandii. Pierwsze słowo to hiu, które oznacza głodny albo głodna. Jeżeli jesteśmy przy byciu głodnym, to jak powiedzieć chodźmy coś zjeść? No to możemy stwierdzić pai kin khao, czyli chodźmy zjeść ryż dosłownie. Następne takie słowo to daj, czyli móc. Ok, a teraz jak zapytać, czy coś mogę? Możemy zapytać prosto, pytając daj mai. Daj bardzo prosto sobie skojarzyć z polskim słowem, także z tym nie będzie problemu.
ค่ะ
ไปที่นี่
ได้ครับ
Jeszcze jedno słowo, czy jeżeli coś powiecie, a ktoś was nie usłyszy albo nie zrozumie, to was zapyta araina. I tutaj mamy kolejną taką partykułę grzecznościową, na, i ona nam jakby sugeruje, jeżeli chcemy coś posłodzić albo coś zmiękczyć, to użyjemy właśnie tej końcówki, tej partykuły na. Arai znaczy co. Też możecie usłyszeć alaj. Alaj na. Czyli jeżeli ktoś nie zrozumie, nie usłyszy albo chce coś zapytać, to was zapyta właśnie alaj na, arai na, czyli co proszę. No i w Tajlandii często możecie usłyszeć, jak Tajowie narzekają, że jest gorąco i stwierdzą ron. A u was mogą zapytać ron mai, czyli czy jest wam gorąco. Ok, jeżeli chcecie coś zapytać w knajpie albo zamówić coś, to zwyczajnie możecie powiedzieć kin i nazwę dania, na przykład kin khao pad kai albo khao pad kai. Ale jeżeli chcecie to zrobić książkowo, to jest troszkę inaczej. Musicie użyć właśnie najpierw nazwy dania, później mówicie ile, później używacie taki rodzajnik, a następnie używacie naszego zwrotu grzecznościowego, o którym wam wcześniej wspomniałem. Czyli mamy na przykład khao pad kai nung ti krab, czyli khao pad kai, czyli mamy ryż smażony z kurczakiem, nung, czyli jeden, ti to jest nasz rodzajnik, a krab, czyli nasz zwrot grzecznościowy, końcówka grzecznościowa. I tak to wygląda. Jeżeli na przykład nie znacie tego rodzajnika, no to mówicie an. To jest taki chyba najbardziej popularny. Na przykład nung an. I też możecie w ten sposób zamówić. Jeżeli na przykład nie znacie dania, a widzicie obrazek, to możecie wskazać, powiedzieć nung an krab albo ka. A jeżeli chcecie się na przykład nauczyć literek, no to polecam wam aplikację, którą napisałem. Możecie użyć swój rysik, swój tablet. Aplikacja jest na Google Play. Na iPada jeszcze, że tak powiem, mam swoją kopię, która działa na moim iPadzie, ale jeszcze nie wydałem, ponieważ nie mam kasy na wrzucenie tego na rynek, ponieważ tam trzeba mieć licencję około tam $99. Ale być może, jeżeli, nie wiem, być może kiedy aplikacja na Google Play zarobi na się z reklam, to wrzucę też na Apple Store.
A w następnym odcinku Wam właśnie opowiem coś o tych literkach, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej. No i mam nadzieję, że Was zaciekawiłem tą lekcją tajskiego. Oczywiście pamiętajcie, mogłem powiedzieć wszystko źle, ponieważ ja też dokładnie nie znam tych wszystkich tonów i dokładnej wymowę, bo sam się też uczę. Aczkolwiek pewnie w jakiś sposób Wam przybliżyłem troszkę więcej na temat języka tajskiego. I być może tym spowoduje, że na przykład będziecie mogli łatwiej poruszać się lub też rozumieć, czy też wyłapać jakieś pojedyncze słowa, oglądając jakiś tajski film, czy też innego rodzaju, nie wiem, słuchając tajskiej muzyki, czy też różnego rodzaju inne rzeczy, na przykład słuchając rozmawiających Tajów. Także teraz już zapraszam Was na kolejny odcinek, a tymczasem właściwie to się z Wami nie pożegnam, bo w Tajlandii lepiej się nie żegnać. Jak powiecie żegnam w Tajlandii, do widzenia, no to możecie troszkę skonsternować swoich rozmówców. Ja tak miałem, ponieważ wiem, jak się przywitać, ale nie wiedziałem, jak się pożegnać, więc szybko znalazłem sobie w słowniku, że to znaczy lakon albo lakorn. I używając tego słowa, nie wiedziałem, że to jest takie bardzo chłodne pożegnanie, czyli znaczy to bardziej tyle, że do widzenia, już się nigdy więcej nie zobaczymy. I kiedy powiedziałem to rozmówczyni w sklepie, to ona jakby obejrzała się do swojej koleżanki, powtórzyła to słowo i za bardzo nie wiedziała, co mi odpowiedzieć, więc się uśmiechnęła i tym sposobem miałem miękkie lądowanie. A ponieważ jak zobaczycie, raczej Tajowie nie zrobią tych brwi razem, tak jak to czasem w Polsce czy w Europie bywa, że Europejczycy jak czegoś nie rozumieją albo coś powiecie źle, to zrobią brwi razem i jakby tym sposobem <laughs> wiecie, że coś powiedzieliście źle. Tutaj raczej się uśmiechną, więc macie takie miękkie lądowanie i tym sposobem też obserwując innych możecie się szybko czegoś nauczyć. Więc do zobaczenia do następnego odcinku. Cześć.